Czytankowo dla dzieci zaprasza Monika Czoik-Nowicka. Pamiętaj o odblaskach. Gdy noc zapada, wszędzie ciemno jest. Warto pamiętać, by odblaski mieć. Wtedy widoczny jesteś na drodze. Noś odblaski zawsze, o każdej porze, bo widoczność ważna sprawa. Bezpieczeństwo to podstawa. Koleżanko i kolego, odblaski są dla każdego. Mały, duży niech pamięta w dni powszednie i od święta, by odblaski na sobie mieć, bo to ważna dla życia rzecz. Zapamiętaj, gdy na odblask światło świeci, to kierowca widzi dzieci. Jesteś bezpieczny.